Ale ja muszę myśleć, że Dobra.
Dobra.
Chodźcie, to już ja
Zobacz,
Siadać już.
co?
Nie, już siadamy. Umyjcie ręce później. Siadamy.
Wytrzymajcie, ja też mam ręce w kleju.
No proszę pani.
One...
Tu na środek daj.
Przesuńcie się.
Chodź, chodź Weronika, chodź tu do mnie.
Ale ładne. Super, to przynajmniej.
Ale wam fajnie weszło w sąsiadko.
Muzeum, bo tam też
Tu dam.
No, proszę.
Fajnie się zgina.
Fajnie.
Dobra, kto chce zacząć?
Ja.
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 Dobra, od chłopaków.
Ja nie chcę.
Proszę powiedzcie imię, dobra, to ja jeszcze na koniec poznam wasze imiona.
Chodź, Wera.
Kto jest w grupie? Słucham.
Ja jestem Wiktor, a to jest Kuba i to jest nasz dom i stadion.
Dom stadion, słuchajcie, z boiskiem. Myślę, że dla chłopaków wymarzone.
Tak.
A gdzie się śpi? W bramkach?
Nie, tak, znaczy.
W bramkach się śpi. Zobaczcie, jest boisko, ale jeszcze jak komuś jest mało gry, jest przede wszystkim plazma. Tak? Super, dom, stadion.
I piłeczka.
I piłeczka, drzwi, bardzo fajny.
Może to jest taki stadion.
A dach ma rozkładany, jak nasz stadion narodowy, rozkładany.
Tak.
Tylko żebyś go, tylko żebyś go zamknął.
Dobra, następna.
No da się zamknąć.
Kto był w grupie?
Mam dziurę potem.
Eee, Albert, Janek Sisia.
Lepiej nie. Zamknięty. Zakleją to.
Albert, Łukasz i Eryk.
Eryk.
Bardzo proszę, co za dom?
Ale słabe.
Widzicie wszyscy, czy nie? Bo...
Widzą.
Tak? Dobra.
Przezroczysty mają, y, znaczy, no przezroczyste mają ściany, zrobiliśmy basen, no i,
Tak.
Basen.
no i tutaj ten, no i salon i tutaj kuchnia nasza.
Wersalem. Salon taki mały.
Kuchnia, ale zobaczcie, tutaj jest ta gąbka, jest wydłubana i tam jest zlew po prostu, bardzo fajne.
Ale trochę udało.
Dom przezroczysty, chłopcy pierwsi to znaczy i basen w domu, super.
I tu basen jeszcze.
Dalej dziewczyny, odwróćcie dziewczyny w stronę.
My mamy dom wywija. No, a to pani, pani widziała taki ołówek?
Pani
Nie, spokojnie, spokojnie, powolutku.
Okna mamy z tyłu.
Jeszcze mocniej, tam do, ja widziałam dom, dla, do wszystkich, żeby cała klasa widziała.
Jeszcze okna są z tyłu. To jest to nowe.
O!
Dom wywija, zobaczcie, mamy półokrągły.
I jeszcze okna są tylko z tyłu.
Okna, jedna ściana szklana, a co to jest, powiedz nam, co to jest to fioletowe?
To drzewo.
Fioletowe, egzotyczne drzewo rośnie przed domem.
Ola, to dasz do...
Słuchajcie, a drzewo ma taką koronę, że od razu może być taką altanką, parasolem.
Mamy.
Mogę.
Dobra, następny. Powiecie jeszcze, kto był w grupie?
Ja i Wiktoria. Teraz może mamy...
Dobrze, teraz dziewczyny, proszę. Tu mamy ten dom Muzeum Widlo, tak?
To jest yy, nasz dom. Muzeum.
Domu muzeum. O.
Właśnie. Yy, tutaj są w środku są takie różne okazy yy, zwierząt,
Krzysiek!
Starodawny.
Super Krzysiek, dziękujemy.
starodawnych dinozaurów. I takie też to
Cztery minuty.
I przyrządów.
było.
O.
A, super są dinozaury porysowane, różne rzeczy starodawne. Ząb jakiś, tak?
Tak.
Bardzo fajne. A przed muzeum tutaj to yy, różowe to?
E, to taka, takie niby kwiatuszki, bo mhm, bo na szybko to robiłyśmy.
Rabata. Dobrze.
Tutaj to, i to jest e, na dywanie wszystko.
Super.
I to lata.
A, a tak, zobaczcie, bo widzicie, to są frędzle, jak w latającym dywanie i to jest takie, słuchajcie, to jest fantastyczne, tak jak my powinniśmy takie mieć, jak my mamy to program Tu Puka Sztuka, czyli jeździmy po różnych miejscowościach, to jakbyśmy mieli taki gale muzeum na latającym dywanie, to my byśmy nie przyjechały samochodem, tylko takim latającym dywanem z muzeum.
A ma pani?
No nie ma właśnie, ale dziewczyny zaprojektowały, teraz muszę znaleźć sponsora i kto wie, za rok w takim muzeum, nie wiem, nie wiem, to musimy do jakichś naukowców.
Ale lata? A pani to będzie zabierać?
Nie, zostaje. Dobra, następne. Ty jeszcze coś... Po, po, dobrze, to proszę, chłopcy.
Ja jeszcze chwilkę. Ja to do domu.
Chłop, to robiła Weronika i...
Karolina.
I Karolina. Teraz chłopcy, kto był w grupie?
No ja, Kasper i Patryk.
Ja.
Dobra, chłopcy, wy najpierw podnieście ten dom, bo tam jest bardzo coś ważnego.
Ojeju. No, poczekaj.
Zobaczcie, tam jest takie rury. Co to są te rury?
No to jest ten, na,
Kanalizacyjne chyba.
Nie.
nie, na pontonie taki, jak na wodzie.
To jest ponton, słuchajcie, to jest dom pontonowy, który pływa, tak?
Tak. Tak.
Dobra, postawcie już.
I u góry jest taki ten.
Na górze mamy do, dom, a na dachu jest, zobaczcie, nie dość, że dom pływa, to jeszcze ma zawsze plażę, nie musi nigdzie cumować.
Pla, plażę taką.
Widzicie?
Ale fajne.
Jest wyjście, pla, jest palma,
No tutaj wejście. Kamienie.
Piłeczkę, fajnie.
piaseczek. Dobra, następna grupa, chłopcy, kto był w grupie?
Na początku byłem tylko ja z Ernestem, ale potem pani jeszcze powiedziała, że byliśmy z Krzysiem, to byliśmy z Krzysiem.
I po, przewró- przekręćcie dom, podnieście troszeczkę i w naszą stronę, żeby cała klasa widziała.
Łaka, łaka. Fajne.
Dobrze, to my, my was zaprosimy, żeby wam pokazać, a później słuchajcie, chcielibyśmy do was przyjść i żebyście wy nam pokazali swoje co?
To, to już jeszcze nie kończą.
Aha, to...
Bo jesteśmy bardzo ciekawi.
Pani stadion.
Dobra, to tylko czekaj, my skończymy prezentację, dobra?
Dobra.
Dobra, chłopcy, przekręćcie, wiecie co, tak w, w moją stronę, żeby wtedy wszyscy mogli zobaczyć.
No.
Pani chodziła
Wow.
Hmm?
plastyczki, to wszystko się ładnie te plastyczki.
Wow.
No, zrobiliśmy tu okna.
Szymon przyczep, bo się urwa.
Plastyczki nauczycielki są ładne.
Tutaj dywan z tym. Mm, tutaj łóżko chcieliśmy zrobić takie wysokie, ale nam się odkleiło.
Wow, jaki fajny dom. To jest najlepszy domek świata.
Tak.
Najładniejszy.
A dlaczego ten dom jest na takiej nodze?
O.
Bo to jest mleko.
Bo to jest, słuchajcie, bo to jest dom na mleku po prostu, dom na mleku.
Chcieliśmy zrobić...
Mleczny, Szymon Mleczny.
Ale ciągle nam się...
To jest dawna mleczarnia.
My trochę.
Dobrze, następnie dziewczyny.
Um, ja,
Uwaga, słuchajcie, to, że ktoś już prezentował, nie znaczy, że ma być głośno. Szanujemy pracę innych.
ja, ja jestem Natalia, a to jest Oliwia i zrobiłyśmy abstrakcyjny, nasz dom nazywa się Abstrakcyjne Domostwo.
Bardzo fajne, super nazwa, abstrakcyjne domostwo. Mamy, mhm.
Um, mamy tutaj salonik, łazienkę, sypialnię i jest on zrobiony, ściany są zrobione z rurek i ma taki przezroczysty dach.
Bardzo fajnie. Chłopcy, to już do ciebie zaraz. Chłopcy, kto robił?
Ja jestem Mateusz, a to jest Kasper.
Mateusz i Kacper. Wy jeszcze pewnie dużo pracy przed wami, ale zwróćcie uwagę, że chłopcy mają największy, więc najwięcej pracy potrzebowali.
To miał być blok z basenem na górze.
A.
A, czyli słuchajcie, no blok, no wiadomo, że blok to jest, nie jest jeden dom, tylko dla kilkunastu rodzin.
Mogliście obejrzeć.
Nie zdążyli po prostu wszystkiego.
Czyli chłopcy, jak będzie jeszcze kiedyś chwila, to mam nadzieję, że dokończycie. Bardzo proszę, ty byłaś sama w grupie.
Pani, jak będzie można zabrać do domu, to mogę.
E, no tak nie do końca. Ja się nazywam Kamila i z grupy była jeszcze pani Tężyńska ze mną, pomagała mi.
Mhm.
No i to jest blok, to jest dom odpoczynkowy.
Dobrze.
Tutaj się jedzie windą.
Torpeda.
Są drzewa, basen.
A co to jest ta rurka, przepraszam?
Winda powietrzna, można nią się dostać na górę, wciąga nas na górę i do dołu można zjechać.
Winda! Ale zobaczcie, że jest ogród na dachu. Ja już mówiłam kilku osobom, że istnieją takie domy, które mają ogród na dachu.
Ja próbowaliśmy, ale nie zdążyłyśmy.
Wiecie, nawet na przykład w Warszawie są takie bloki, że na dachu projektuje się właśnie ogród i wszyscy mieszkańcy mogą tam wyjść, są krzaczki, drzewa, w jakichś takich donicach. Bardzo fajnie. I kto jeszcze został tutaj?
Ale to chwilka.
Nie, już mów, Łukasz.
Nie, mój drogi, nie ma czasu. Proszę już opowiedzieć.
Łukasz, już opowiadaj.
Przetrzymać. Przekręć w naszą stronę. O, to jest, słuchajcie, to jest hotel.
Tylko zapomniałem, hotel zabaw to jest.
No, miałem tutaj.
Jeszcze, a odkręć jeszcze w tamtą stronę, dobra, bo tutaj mi...
Opowiadaj już, Łukasz.
No, Łukasz, opowiadaj.
No w tym hotelu, bo to jest hotel zabaw i tutaj jest basen i ta rura i tutaj się zjeżdża, a tutaj jeszcze ten, tutaj powinny jeszcze być takie rury, ten, tutaj rury i tutaj powinien pod spodem być materac, tutaj powinny być schody i tutaj się zjeżdża i tam jest materac i i tam.
Aha, czyli to jest taki rozrywka. Pa... Park rozrywki, czyli nie hotel do spania, tylko do zabawy. Dobrze.
No hotel zabawo, za, hotel zabaw.
Zabawy. Hotel zabawy. Słuchajcie, brawa dla was przede wszystkim, dla wszystkich.
Hotel za, hotel zabaw.
Prace fantastyczne. I moi drodzy, co, żebyśmy zdążyli na obiad, to idziemy do sąsiedniej grupy zobaczyć ich.